Dlaczego niektóre drużyny tak ryzykują i wymieniają tyle podań pod swoją własną bramką? Z wielkim uznaniem mówiło się w zeszłym sezonie o Jagiellonii Białystok, która piękną kombinacyjną grą przekonała do siebie kibiców z całej Polski. W tym roku jednak białostoczan coraz więcej osób krytykuje, bo już nie są tak skuteczni. Kilka strat po rozpoczęciu gry od bramkarza kończyło się groźnymi akcjami dla rywali Jagi, a nawet czasami golami. Po jaką cholerę oni tak ryzykują? Krzyczą ludzie na forach. Czy Adrian Siemieniec nie zna się na swoim fachu? Czy trener mistrzów Polski nie widzi, że ryzyko jest tak duże?
W otwarciu od bramki nie chodzi o to, żeby grać na dole i żeby grać sobie w polu karnym małą grę i prowokować całemu niebezpieczeństwo, tylko otwiera się od bramki po to, żeby przeciwnika zaprosić na swoją połowę i wykorzystać przestrzeń za plecami, którą otwierają.
Czasami kibicom wydaje się, że wytłumaczenie jakiegoś wątku jest tak proste, ale proste staje się dopiero wtedy, kiedy pójdą rzeczywiście krok dalej. Po prostu, gdyby nie ryzyko pod własną bramką i gdyby nie to, że rywale prowokowani są, żeby pod tą bramkę przyjść, Jagiellonia nie miałaby miejsca na połowie przeciwników.